Yo, yo, z tej strony Szymon Show. Siema, w dzisiejszym odcinku chciałem pokazać wam nowy format i przy okazji przeprosić za brak odcinków. Teraz będą się pojawiać minimum raz w tygodniu, a więcej info niebawem. Tak więc lecimy z odcinkiem amortyzatory do Dirta do 1500 zł. Na wstępie chciałbym uprzedzić, że są to moje wybory i możecie nie zgadzać się z niektórymi, ale w sumie to miałem styczność z większą ilością amortyzatorów z tego odcinka. A i od razu też zaznaczę, że amortyzatory na około 27,5 nadają się na koło 26 i nie ma z tym problemu. Jeżeli macie jakieś obiekcje, śmiało piszcie w komentarzach. Dobra, teraz na serio lecimy. Pierwszą najtańszą propozycją jest RockShox Silver 30 TK na koło 26. Zupełnie podstawowa propozycja, bez regulacji tłumienia czy odbicia. Kosztuje około 800 zł, zależy od konfiguracji, którą wybierzesz. Jeżeli chodzi o wagę, to jest chyba tak ciężki, że nigdzie wagi nie podają, bo dosłownie nie znalazłem jej nigdzie. Wadą jest także tak zwany szybkozamykacz, który jest najsłabszym ogniwem koła. Amortyzator jest dostępny w maksymalnie 130 mm skoku, ale do dirta zawsze najlepiej jest mieć 100 mm. Następną pozycją jest Suntour XR, który w sumie jest używany wszędzie, od rowerów za dwa koła aż do 5000.
Decathlon.
Mówię tu o wersji LOR, czyli wersji powietrznej. Nie ma co nawet rozważać wersji sprężynowej, jest tańsza o kilka stów, ale to zupełnie co innego. XR jest podstawowym amortyzatorem z regulacją ciśnienia, bez regulacji odbicia. Polecam nabicie go na minimum 3/4 maksymalnego ciśnienia. Wiem, że zależy to od wagi rowerzysty, lecz ten amortyzator tak ma, po prostu jest miękki. Kolejny amor jest bardziej nastawiony pod XC, co może znaczyć, że nie jest aż tak twardy, jak amor do dirta powinien być. Lecz też jest warty uwagi. A jest to Manitou Machete, którego możemy znaleźć w internecie w cenie około 1000 zł. Oczywiście amortyzator powietrzny, golenie 32 mm. Gdy nagrywam ten odcinek, to nie jest on praktycznie nigdzie dostępny, ale pewnie pojawi się znowu poza sezonem. Tutaj mamy regulację ciśnienia i rebounda z dużym skokiem w porównaniu do poprzednich propozycji. Następny amor także od, jak sami napisali, legendarnej firmy Manitou. To Manitou Markhor. Jest już to porządna propozycja, jeżeli chodzi o cenę, to chodzi ona po około 1200 zł. Mówię o wersji ze sztywną osią. Waży tylko 1,9 kg, więc jest jednak na razie najlżejszy z zestawienia. Posiada blokadę skoku, regulację odbicia i rebound. Markhor jest stosunkowo łatwy w obsłudze i konserwacji. Tak naprawdę wystarczy odpalić poradnik na ety i każdy da sobie radę. Kolejny amor podobny cenowo do poprzedniego, w granicach 1200 zł, to RST Aerial. Model ten oferuje podstawowe opcje regulacji, takie jak regulacja twardości odbicia, co pozwala dostosować go do swoich preferencji, jazdy i warunków terenowych. Dla bardziej doświadczonych rowerzystów regulacje te mogą być niewystarczające, ale wydaje mi się, że są jak najbardziej odpowiednie, jak na amortyzator w tej półce cenowej. Niestety jest on trochę ciężki, waży 2,2 kg, w sumie tylko 0,3 w porównaniu do poprzedniego, ale jednak to jest 0,3, prawdziwy dirtowiec by się przejął.
Zanim przejdziemy do amortyzatorów z górnego przedziału tego odcinka, czyli 1500 zł, chciałem wyróżnić dwa amortyzatory w związku z tym, że posiadam i korzystam z nich obu, a są to RockShox Recon i Suntour Ion. Z Recona korzystam właśnie przy dircie, kosztuje około 1000, posiada rebound i regulację odbicia i muszę powiedzieć, że bardzo dobrze się sprawdza. Zazwyczaj mam go nabitego i korzystam z przedostatniego przekręcenia regulacji. Wiecie, o co chodzi, jak macie ten taki kręciołek, się kręci i ci twardnieje amor, to trzeba go przekręcić na przedostatni kręciołek, że możecie jeszcze kręćnąć w jedną stronę, ale no i tak, żeby zostawić na tym przedostatnim. Trzyma powietrze i jest po nabiciu bardzo twardy, także serdecznie polecam. No, bardzo go polecam, naprawdę, jak za taką cenę jest świetnym amortyzatorem. Drugi amor to Ion, z którego korzystam od niedawna i jak na razie gorąco polecam. W większości jest to spowodowane ceną, która w przeciwieństwie do innych jest super niska. 700 zł nie w sezonie, naprawdę to jest coś. I jak na to naprawdę jest bardzo dobrym amortyzatorem. No, jak na podstawowy amortyzator świetnie się sprawdza, posiada wszystko co taki przykładowy XCR. Oczywiście jest powietrzny i posiada nawet regulację skoku. Ostatnie dwa amortyzatory to ciekawe propozycje, oba w cenie około 1500 zł, a są nimi RockShox Gold 35 i Manitou Circus, nie ekspert. Ta wersja nazywa się chyba Comp, czy coś takiego, bo tak wiecie, jak macie te sporty i tak dalej, no to jest jakby amortyzator z 2-6 Playera Evo. Ona się nazywa właśnie Manitou Circus Sport. Nie Sport, tylko Comp. Tak naprawdę ten RockShox, o którym wcześniej mówiłem, to jest ulepszona wersja poprzedniego Silvera. Posiada porządne golenie 35 mm, jest dużo lżejszy od poprzednika i dużo droższy. Poza tym ma gumkę na goleni, co czyni go 10 razy lepszym. Nie no, tak serio, posiada po prostu lepszą kompresję, rebound, no i teoretycznie ma się mniej psuć. No i przechodzimy do w sumie jedynego w tym odcinku amortyzatora dla prawdziwych dirtowców. No sorry, trudno jest znaleźć coś stricte dla dirtowców w takiej cenie. Dla prawdziwych dirtowców. A więc Manitou Circus to <clears throat> widelec opracowany specjalnie do zastosowań grawitacyjnych, specjalnie wzmocniony odlew goleni dolnych, zapewnia sztywność i wytrzymałość. Tłumik APS Plus jest specjalnie zestrojony pod kątem ograniczenia uciążliwego bujania i wyłapywania mocnych uderzeń. Wersja Comp jest oparta na ekstra twardej stalowej sprężynie. Widelec był testowany na torach na całym świecie przez najlepszych zawodników Dirt, Jump i Slopestyle. No i generalnie jest the best, ale jest srebrny. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że może coś nawet wybierzecie z tego odcinka. To było na tyle, trzymajcie się, miłej jazdy.